Czekajcie, no ja szukam, bo porwali tego, trzeba schować tego gościa, bo to wtedy będzie bez lip. Psy się już interesują, ale to wy...
Dla kontekstu, ktoś porwał jakiegoś policjanta i Piotrek, przejeżdżając obok radiolki dla baitu, powiedział, że trzeba schować jego ciało.
O, za nami jedzie ty. Jaki pech.
Tak słucham, tak słucham. Halo, halo, <laughs> halo.
Jaki pech, znalazła nas.
Dobry jestem, co?
Boję...
<laughs> Ja tak specjalnie zacząłem się tak...
Ja wiem.
<laughs> Patrz jak ona śpi. Halo, halo, dzień dobry.
Pani pod prąd jedzie.
Pani pod prąd jedzie jak coś. Proszę uważać, bo pani wypadek spowoduje.
Ty jakbym wyszedł jej lufę, wyjechał problem?
<laughs> No to, to już na zawsze. Halo, o co chodzi? Halo, o co się dzieje?
Halo, co się dzieje? Co się dzieje?
Halo?
Mega zajebiście.
Halo?
Cichy, cichy taki.
Pan trzeci już! Ej, chłopacy, bądźcie w gotowości jak coś, bo już nas trzy radiowozy się krążą, się czwarty dojeżdża i nic nie gadają.
Karuzelę robimy.
Halo?
Obywatel zjedzie na pobocze.
Pa, ten jaki zaczesany podjechał, kurwa.
Słucham?
Jedzie obywatel na pobocze.
Zjechałem.
Zgasi silnik.
Zgasiłem.
Ręce na kierownicę.
<laughs> Co jest, kurwa?
Co?
Ale ona ma ten głos jak ten baryton, kurwa.
Dobrze, proszę pana. Teraz wyciągnie pan kluczyki ze stacyjki.
Nie.
Gasi pan silnik.
Nie.
A czemu?
Gasimy silnik.
Czemu?
Nie, czemu? O co chodzi?
Zaraz się wszystkiego dowiedzę. Gasi pan silnik.
Maciek, Maciek, co my zrobiliśmy?
Gasi pan silnik.
Zaraz ciebie zgaszę.
Masz kanister? Masz kanister? Masz kanister?
Nie mam, nie mam.
Gasi pan silnik.
Co? Co? Co kurwa? Co? Co? Oła, kurwa!
Ja pierdolę.
Jaki ból! Co to chuja?
Weź wysiąść od nas? Ja mogę, ja mam wyjebane.
Czajcie, wybiegłem z radiowozu, a typiara mi tubę
Chcesz wygrać skina o wartości czterystu złotych? Jedyne co trzeba zrobić, to trzeba wpłacić dziesięć złotych z kodem W B D na C S G O Skins. Także przy doładowaniu dostajesz darmowe dwa złote plus dziesięć procent bonusu do doładowania. Darmowe skrzynki do codziennego odbioru za darmo oraz skrzynki społeczności, takie jak Discord, Instagram czy Facebook. Aktualnie na stronie trwa event. Otwierając skrzynki bądź doładowując walutę dostajesz punkty, które możesz łatwo i szybko wymienić na skiny. Również możesz szybko i sprawnie wymieniać skiny za pomocą Exchangera. Twórz własne bitwy bądź dołącz do już istniejącej. C S G O Skins zapewnia też szybką i bezpieczną wpłatę takimi metodami jak Blik, karta, przelew online, własnymi skinami, Bitcoin oraz PaySafeCardem. Wbijaj na C S G O Skins i nie zapomnij o kodzie W B D.
Serio? No tak, k***a! Znaczy biegłem z auta! Normalnie mi tubę muchę! Co jest do
Ej, Piotrek, Piotrek, ja wychodzę.
Nie, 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 nie. Halo, o co chodzi? <laughs> Dobra, jadę stąd, na razie.
Czemu pani kolegę postrzeliła?
<laughs> Oni już nie jadą! Co tu się dzieje? O co tu chodzi, ku...
Ja nie wiem, stary, co się dzieje dzisiaj. Babka normalnie do tego, do Piotrka, kurwa.
Przepraszam, który to... Nie, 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 tego nie możemy zostawić. Proszę, numer odznaki. Zostałem postrzelony za darmo. Halo, numer odznaki poproszę pani. Numer odznaki.
Jeden, na dachu.
Dobrze, proszę się wylegitymować. Nagrywam to.
cztery sześć jeden, oficer Diaz.
Dlaczego pani do mnie strzeliła?
Wysiadł pan z samochodu.
I to jest powód?
Podbiegł do nas.
To jest powód? Teraz też podbiegam i co teraz?
Czemu pani teraz nie strzela?
Odbiegnie pan. Odjedziecie już sobie.
Co?
Ej, ja jestem na miejscu tutaj.
O co chodzi, że do mnie strzelacie?
No ja nie wiem, no ja dojechałem, no to skąd mam wiedzieć?
No wysiadam z auta, czego dostaję tubę od niej? Co?
Nie wiem, już może tak są ludzie już tak przyzwyczajeni, że tak robią, no nie wiem, co mam ci powiedzieć, no.
Dobra, no pieniądze mi dajcie chociaż za to.
No tutaj do pani Di, no.
Proszę mi pieniądze dać.
Nie mam przy sobie.
Jak? No nie, no dziesięć tysięcy, co to jest za problem?
Nie mam przy sobie, mówię.
Podać, podać się, ty też tutaj.
Ty też.
Drugie auto też. Drugie ręce podnosicie, wychodzicie. Jeden drugiego zakuwa.
Wychodzić.
No raz, raz babka, wychodzisz. Gościu zakuwa babkę, raz, raz.
Podejdź, zakuwasz kolegę. Klamkę schowaj.
Klamkę schowaj, raz, raz. Podejdź tutaj do bagażnika, klamkę chowasz i zakuwasz.
Kuj go.
Zakuwasz babkę, zakuwasz babkę.
Kuj go.
Zabierasz jej kajdanki teraz i wyrzucasz na glebę, tak?
Kajdanki na glebę. Dawajcie pod... Z drugiej strony do apsów, z drugiej strony do apsów jakby, pod tym sklepem.
Kajdanki na, na glebę wyrzucasz.
No.
No raz, raz, kurwa, nie będę powtarzać. Wyrzuciłeś na glebę?
Chwila, chwila, chwila.
Zakujesz Piotrek, siema. Ta babka strzeliła do Piotrka za nic, czaisz? Tak.
Pojebana?
On normalnie sobie wybiega bez niczego, do niego.
O co tu chodzi? O co tu chodzi? Ustaw ich w rządku. Poga- chodź tu.
Taka, do strzelania pierwsza byłaś, do słuchania ostatnia.
O co chodzi? Słucham. Tak, słucham.
Cześć, Burkiś, pytanie.
No?
Bo porwali mi chłopa. Jest szansa, że macie porwanego policjanta, który ma nazwisko Peyton może?
Jest jakiś Peyton?
Nie ma.
Nie ma, nie ma, nie, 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 to nic, nic z nami związanego. Czekaj.
No ja go podam.
On się, on się nie da, nie da się.
Możemy próbować go ten, na imprezę. Możemy na imprezę robić, żeby nie podjeżdżał, on jest...
Ja, podejdź, zrób...
Nie odzywajmy się.
Podjeżdż, odjeżdżajcie ten. O co wam chodzi? Co wy k***a mnie chcecie?
No ale co teraz, bo nie
No nie wiem, no wy podjeżdżacie, wy każecie mi z auta wysiadać, o co chodzi?
Jezu, bo mamy porwanego...
Głośniej.
Mamy porwanego Peytona.
No.
No i po prostu myśli, o, obywatel tutaj usłyszała chyba Tia, że coś, ktoś rozmawia przez telefon o, o tym, no o poddaniu, co nie?
No.
Że niby, że macie, wiecie, jakieś macie informacje.
Mhm.
Dlatego podjechaliśmy do zatrzymania. Proste i logiczne.
Ała.
Poddaliście?
Halo?
Siwa! Co to ma być?
No co, co?
Jacyś ludzie, ka- jakaś policjantka od was strzela do mnie za nic? Jak bo wyszedłem z auta?
W którym aucie jedziesz?
Eee, w Garfieldzie.
W Garfieldzie.
Siwa, macie, wy macie porwanego Pythona, nie?
No. No jest taka opcja.
No to macie jeszcze pięciu porwanych dodatkowo.
Ty, zabrać mi G P S-y?
Okej. No widzę, widzę, widzę.
Widzisz nas w helikopterze?
Tak, widzę, widzę. No, pomachać?
No. No nawet nie chcę nic za nich, tak szczerze, po prostu mnie w jak ich puszczę zaraz.
No to dobra, to później w takim razie się nie widzimy.
Ale bez pościgu.
Ok. Na ten moment nie będzie pościgu, ale...
Tak, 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 jazda, jazda.
Oni odjeżdżają stamtąd i bez pościgu ich na razie puszczamy.
Dawajcie, dawajcie, bo ona jeszcze skolowała źle, że będzie bez pościgu. Dawajcie, <laughs> dawajcie, poddajcie ich.
Ty, Piotrek, dawaj im każdemu G P S-y kroimy, będą mieli kurwa takie na tym, na dispatchu.
Kolejnych, czekaj, kolejnych poddaj.
Kapela,
mamy kapelę, kurwa. Nie, no to już jakiś sraka się dzieje niepotrzebne, to zaraz odpuszczę.
Poddać jeszcze
Dawaj, poddaj Helkę.
Poddajcie się, poddajcie się, poddajcie się.
Nie, nie.
Ty, co się stało z Helką waszą, chłopaki? Co się dzieje?
Nie, zostawmy, zostawmy. Yellow Helkę zestrzelił, bo się nie poddała. Ja
Masz, dołącz do kolegów.
Kapela, wytłumacz nam, o co chodzi.
Eee, no mogę ci wytłumaczyć.
No.
<laughs> Ale nie wiem, czy jestem upoważniony. Wyszedł
Jesteś, jesteś. Bo zginiesz.
No to jest to no.
Halo.
No ale jak się umawiamy, że odjeżdżacie, a kolega zaczyna celować do nas i no rozstrzela nam funkcjonariusza, to chyba coś jest nie tak, co?
Zerwał negocjacje ewidentnie.
To na pewno.
Dobrze, panie Dante, o co chodzi?
Po, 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 co, po co wy ich poddajecie?
No, bo oni do nas, oni chcieli nas zatrzymać i zwinąć.
Ale, no, no nie, bo wy tu mieliście w T S A i poszła informacja, zostawiamy, bo są rzeczy ważniejsze i wszyscy się stąd rozjechali.
No.
No jak rozjechali?
Wychodzi.
Jak rozjechali, jak to jak byśmy każdego poddali, jak wszyscy się rozjechali?
Nie, wy poddaliście tą dwójkę, co tu była.
Nie, nie, nie.
No i na poddanie reszta się zawróciła.
Nie, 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 nie. Dwójkę poddaliśmy na wejściu, kolejną dwójkę. Bo ta do mnie zaczęła strzelać.
No,
Ta o, ta o, co tu stoi, zaczęła do mnie strzelać, ta.
No dobra, no ale wy mieliście jechać i być wolni, a mieliśmy jechać swoje rzeczy robić.
No tak, dlatego tak też zrobimy, ale strzał za strzał. Jesteśmy